Dzień dobry, Sima, z tej strony Renifer i witam Was w odcinku ekstra specjalnie na Wasze zamówienie. Sporo osób przez nowe przepisy, które zostały wprowadzone w tym roku, ma problem z blokadami wypłat, a na YouTubie wieje nudą i brakiem konkretów w tym temacie, także podejmuję się rękawicy i dzisiaj po tym krótkim, mięsistym materiale będziesz dokładnie wiedział, jak bezpiecznie przelewać środki między giełdami i portfelami. Na początku standardowa prośba do naszych stałych widzów o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę. Dla Was to tylko dwa kliknięcia, a dla nas naprawdę potężna dźwignia rozwojowa tego kanału, także serdecznie dziękuję za każdą łapę. Jeszcze dwie sprawy techniczne, bo szanuję Twój czas. Materiał będzie podzielony na timestampy, także w zależności jaka giełda Cię interesuje, to po wejściu tutaj obok licznika masz konkretne rozdziały tego materiału. Tak samo znajdziesz je w opisie pod tym filmem. Druga informacja to bezpieczeństwo, dlatego że w komentarzu często można natrafić na oszustów, którzy chcą po prostu Cię okraść. Dlatego wszystkie giełdy, z których korzystamy i wszystkie linki, które będą w tym materiale, będą w opisie pod tym filmem. Ten opis będzie na bieżąco aktualizowany, nieważne czy to będzie tydzień, miesiąc, czy kilka lat po wypuszczeniu tego materiału, ten materiał będzie na lata, dlatego wszystkie aktualne bonusy i giełdy, z których korzystamy, będą na bieżąco aktualizowane. Na początek kilka słów, dlaczego się tutaj spotykamy. Na warsztat bierzemy nowe przepisy Travel Rule i w wielkim skrócie jednym zdaniem jest to po prostu paszport dla naszej transakcji. I nie chcę tutaj Was zanudzać historią bankowości, musicie wiedzieć tylko to, że giełdy dostały przekaz z góry, że muszą wiedzieć, kto wysyła i kto odbiera pieniądze. To w zasadzie tyle. Nie jest to materiał, żebyśmy tutaj rozmawiali o tym, czy to słuszne, czy nie. Po prostu jest to już wprowadzone i żeby przesyłać pieniądze, tak jak dotychczas to robiliśmy, musimy się tego trzymać. W rzeczywistości wygląda to w ten sposób. Rozbijemy sobie to na dwa przykłady. Pierwszy przykład to przelew na inną giełdę. Więc w tym przypadku możemy wysłać środki koledze, mamie czy kontrahentowi i warunek jest tutaj jeden. Musimy podać giełdzie prawdziwe dane odbiorcy, czyli imię i nazwisko, a giełda wysyłająca przekaże te dane giełdzie odbierającej. Jeśli dane się zgadzają, przelew przechodzi. Drugi przykład to przelew na portfel prywatny, na przykład Ledger albo Metamask. Załóżmy, że grałeś z Markiem w tenisa i przegrałeś dwa tysiące euro i chcesz mu teraz właśnie przesłać na Ledgera, którego ci podał. I tutaj jest trochę pies pogrzebany, z tego powodu, że w Unii Europejskiej przy kwotach powyżej tysiąca euro giełda ma obowiązek zweryfikować, czy portfel należy do ciebie. I wysyłanie dużej kwoty na prywatny portfel kolegi może być zablokowane lub bardzo trudne do zweryfikowania. Dlatego giełdy często wymuszają, by wypłaty na portfele prywatne szły tylko na twój adres, czyli na MetaMaska albo Ledgera, do którego masz dostęp i którym możesz podpisać transakcję. Więc jeśli przegrasz dwa tysiące euro w tenisa, to najlepiej koledze wysłać przez giełdę albo na swojego MetaMaska i dopiero potem na jego adres. Tak w wielkim skrócie. Przechodzimy do części praktycznej i w tym przykładzie będziemy przesyłać środki z Bybita globalnego na Bybita europejskiego. W tym przypadku wchodzimy sobie na nasze konto Unified Trading Account. W drugiej zakładce wchodzimy sobie na Bybita europejskiego. Jak widzicie, mają bardzo podobne dashboardy, także żeby się nie pomylić, to, to można to nawet odhaczyć i otworzyć w osobnej przeglądarce albo otworzyć na drugim ekranie. I na Bybicie europejskim wchodzimy w Deposit. Następnie Deposit Crypto. Wybieramy tutaj kryptowalutę, którą chcemy przelać i ważne jest to, że tutaj nie działa U S D T. Stablecoin, który możemy przesłać, to U S D C, dlatego jeśli zawsze operowałeś na stablecoinie U S D T, To ważne jest to, że na Bybita europejskiego przesyłamy U S D C, więc wybieram tutaj szybko U S D C, następnie wybieram chain, który będzie najszybszy i najtańszy. Najszybsze to są L dwa, więc ja prześlę to przez Base'a i wyświetlił nam się właśnie adres. Teraz kopiujemy ten adres, wracamy na Bybita globalnego i tutaj przy U S D C dajemy transfer i przerzucamy to na konto funding. Jeśli nie macie U S D C i macie tylko U S D T i chcecie to szybko zamienić, to najszybciej zrobicie to wchodząc w trade, następnie spot, najeżdżamy na ikonkę Bitcoina, wchodzimy w spot, wchodzimy w U S D T i klikamy U S D C. I w tym miejscu klikamy market albo limit, w zależności czy chcemy kupić od razu. Market jest natychmiastowy, wpisujemy kwotę, klikamy buy i nasze środki od razu zobaczymy w Assets Unified Trading Account. Więc jak już mamy nasze stablecoiny, wchodzimy w transfer, następnie przerzucamy z Unified Trading na funding, w zależności ile chcemy, to tutaj wpisujemy tę kwotę, dajemy confirm i w lewym panelu przechodzimy do konta funding. W tym momencie mamy U S D C na koncie funding gotowe do wypłaty i tej wypłaty tutaj nie widać, <laughs> dlatego trzeba kliknąć trzy kropeczki i następnie wchodzimy w withdraw i teraz już możemy przejść do wypłaty. W drugim okienku wklejamy wcześniej skopiowany adres, wybieramy chain, czyli ten chain, który tutaj wybraliśmy, w moim przypadku to jest BaseNet, wybieram BaseNet i w tym momencie muszę sprawdzić, czy adres się zgadza, czyli daję Command albo Alt F, sprawdzam tutaj, tutaj tak samo. Najlepiej przy większych kwotach i tak to sprawdzić ręcznie, w sensie po prostu literka po literce, tak będzie najbezpieczniej. A w ogóle jeśli robicie to pierwszy raz, to najlepiej przesłać taką kwotę, która was nie ruszy w przypadku zaginięcia albo zablokowania, albo wstrzymania, czyli na przykład jakieś pięć dolarów, tutaj możemy wysłać minimum pięćdziesiąt centów, no ale myślę, że przy pięćdziesięciu centach to nawet może nie być tej blokady, nie wiem szczerze, bo nie wysyłam takich kwot, ale piję do tego, że jeśli robimy coś pierwszy raz, tym bardziej w krypto, to bycie podejrzliwym, nieufność i sprawdzanie wszystkiego na własną rękę jest naszą bronią, dlatego najlepiej wysłać po prostu mały przelew testowy i dopiero potem większą kwotę. Ja przynajmniej zawsze tak robię i, i jeszcze odpukać nigdy nic się na szczęście nie wydarzyło. Więc w trzeciej rubryczce wpisujemy kwotę, dajemy confirm. Jeśli to jest nasz adres, na który będziemy często wysyłać pieniądze, to możemy tutaj zaznaczyć tą rubryczkę i to spowoduje, że następnym razem nie będziemy musieli się weryfikować, tak jak właśnie zaraz zobaczymy, czyli mamy tutaj kod weryfikacyjny z maila, mamy tutaj drugi kod weryfikacyjny z Google Authenticatora i po uzupełnieniu tych kodów dajemy potwierdź. Ja już jestem po uzupełnieniu kodów, klikam następny krok i dostaliśmy informację o tym, że wypłata została zlecona. A żeby upewnić się, że wszystko poszło zgodnie z planem, wchodzimy w Assets, następnie w Funding Account. Po prawej stronie mamy tutaj History i klikamy właśnie na to History i mamy informację o tym, że wypłaciliśmy nasze środki, a w historii, jak damy tutaj Withdraw, mamy tutaj również informację razem z dokładnymi szczegółami. Teraz pozostaje nam wejść na Bybit europejski i zobaczyć, czy mamy środki na koncie. Żeby to zrobić, wchodzimy w Assets i już widzimy, że nam się tutaj coś pojawiło, więc wchodzimy w Funding Account, żeby się upewnić, że na pewno odpowiednia kwota dotarła i rzeczywiście tak jest. Także bez żadnego potwierdzenia z Bybita globalnego na Bybita europejskiego Nasze środki dotarły na miejsce. Dla pewności, że rzeczywiście nie ma żadnego potwierdzenia, prześlę teraz powyżej tysiąca euro i tutaj ponownie robię szybki check, czyli U S D C na sieci Base. Tutaj mam U S D C, sieć Base. Sprawdzam, czy adres się zgadza. U mnie wszystko się zgadza, także wpisuję kwotę i potwierdzam i zobaczymy, czy środki przejdą bez potwierdzenia. Jak widzicie, przez to, że wcześniej zaznaczyłem tą rubryczkę, którą Wam pokazywałem, teraz nie musiałem potwierdzać przez maila i przez autentykatora. Niemniej jednak, jeśli robicie rzadko przelewy, to lepiej zostawić i potwierdzać za każdym razem, bo oczywiście jest to dodatkowa warstwa zabezpieczeń chroniąca Wasze środki. Środki zostały przesłane, także wracamy na Bybita europejskiego i sprawdzamy, czy dotarły. Jak widzimy, powiększyła nam się tutaj kwota w naszym portfolio. Wchodzimy w Funding Account i nic nie musiałem potwierdzać, więc prawdopodobnie działa to w ten sposób, że moje konto na Bybit Global jest przypisane do europejskiego i od razu między sobą wymieniają informacje bez żadnych potwierdzeń. Zobaczmy teraz, czy tak działa w drugą stronę, czyli jak wysyłamy z Bybita europejskiego do Bybita kropka com, czyli globalnego, czy będziemy mieć jakieś potwierdzenia. W takim przypadku jeszcze raz wchodzę w Assets, następnie Funding Accounts i tutaj ponownie <laughs> jest to ukryte, także wchodzę na trzy kropeczki i daję Withdraw. W tym przypadku już mam informację o tym, że nie mam Google Authenticatora, także muszę go ustawić przed dokonaniem jakiejś wypłaty. Już to zrobiłem, także wchodzę jeszcze raz w trzy kropeczki, Withdraw i mam cały dashboard do wypłaty. Niemniej jednak, mimo że mam tysiąc trzysta dolarów, to nie mogę ich wypłacić. I mam tutaj u góry informację, że te środki są w tym momencie zamrożone, nie można ich wypłacić. Dlatego wchodzimy sobie na View More i mamy tutaj idealny przykład na żywo. Niektórzy mogą pomyśleć, że właśnie dopadło mnie Travel Rule, ale tak nie jest. Mam w tym momencie zablokowane środki do wypłaty z tego powodu, że czekamy na potwierdzenia z blockchainu. W tym przypadku muszę poczekać na tysiąc osiemset potwierdzeń. I jak widzicie, mój pierwszy transfer za sto dolarów ma troszkę więcej potwierdzeń niż ten większy, który robiliśmy później. To jest po prostu mechanika blockchaina. Giełda zrobiła ukłon w moją stronę, dlatego że pozwoliła mi już tymi środkami handlować i dlatego je właśnie widzę w Assets, ale dla bezpieczeństwa zablokowała mi możliwość ich wypłaty, dopóki sieć nie przyklepie odpowiedniej liczby bloków. I to jest normalne. Dlatego to nie jest Travel Rule, komunikat wyglądałby inaczej, giełda prosiłaby mnie o źródło pochodzenia środków albo o dane odbiorcy, a tutaj po prostu czekamy, aż górnicy i walidatorzy wykonają swoją robotę. Niemniej jednak już środkami na bieżąco możemy handlować, kupować, sprzedawać i tradować. Mniej więcej po dwóch godzinach operacja przeszła, także teraz możemy zająć się przelewem z Bybita europejskiego na Bybita globalnego i zobaczymy, czy będą jakieś komplikacje. Także na początku wchodzimy na konto Funding i tutaj, aby wypłacić, ponownie klikamy trzy kropeczki, Withdraw, przechodzimy na Bybita globalnego, klikamy Deposit, Deposit Crypto i następnie musimy ustawić, jaką kryptowalutę chcemy przesłać i po jakiej sieci. Więc kopiuję adres z Bybita globalnego, wracam na Bybita europejskiego, wklejam adres, wybieram odpowiednią sieć, u mnie to będzie Base, upewniam się, że rzeczywiście tak jest. No i w tym momencie przelewam środki. Wybieram konto Funding, wpłacam tutaj tysiąc dwieście dolarów, żebyśmy od razu zobaczyli, czy są jakieś blokady lub inne potwierdzenia i daję Confirm. Nie polecam przesyłać jako pierwszego przelewu takiej kwoty. Ja już to wcześniej robiłem, dlatego wybieram taką kwotę, a nie mniejszą. Niemniej jednak jak robicie to pierwszy raz, to naprawdę nic nie szkodzi, żeby przesłać mniejszą kwotę, na przykład dziesięć dwadzieścia dolarów, taka, która po prostu nie zaboli, jeśli nagle by zawisła w systemie lub byśmy się pomylili z przelewem.
Więc przed wysłaniem jeszcze raz sprawdzam dokładnie adres, czy zgadza się z moim adresem depozytowym. Wszystko się zgadza, także śmiało tutaj mogę potwierdzać. Daję submit i potwierdzam na mailu oraz na Google Authenticatorze. Po wpisaniu kodów klikam następny krok i wypłata została zlecona. Jeśli chcemy w czasie rzeczywistym śledzić nasz przelew, klikamy od razu tutaj View Withdraw Records. Do tego miejsca tak samo dojdziemy, klikając na Assets, następnie Funding Account i tutaj w prawym górnym rogu mamy History. U góry mamy All Transaction i History, więc wchodzimy w History i Withdraw i w tym momencie mamy ten sam dashboard. Jak widzicie, przełączam stronę, ale nic się nawet nie dzieje, co po wysłaniu przelewu, także na bieżąco możemy śledzić, co dzieje się z naszymi pieniędzmi. I widzicie, jak odświeżam, cały czas mam sent, jeszcze nie mam, że transakcja została pomyślnie przesłana, także tutaj potrzeba troszkę cierpliwości. Niemniej jednak warto właśnie znać to miejsce, gdzie zawsze możemy wejść i zobaczyć, co dzieje się z naszym przelewem, bo czasami gdzieś się może zlagować lub jakieś inne rzeczy mogą się wydarzyć, także tutaj mamy wszystko, co powinno nas interesować. Jeśli przelew przejdzie pomyślnie, to tutaj w statusie powinniśmy widzieć właśnie przesyłka pomyślnie przekazana, tłumacząc na język polski. I rzeczywiście nasza przesyłka dotarła, nic nie musiałem potwierdzać, nic nie musiałem uzupełniać, więc wniosek tutaj jest całkiem prosty. Jeśli przesyłamy między swoimi kontami, czyli na przykład Bybitem globalnym, a Bybitem europejskim, to systemy są tutaj tak zintegrowane, że możemy przesyłać bez żadnego potwierdzenia. Przechodzimy do kolejnego przypadku, w którym to przesyłamy środki z Bybita europejskiego na giełdę poza systemem Bybita. W tym przypadku skorzystam z giełdy, gdzie do weryfikacji potrzeba tylko maila i hasła, czyli giełdy BloFin, i ją też znajdziecie w opisie pod tym filmem i na bieżąco tutaj będziemy aktualizować wszystkie dostępne bonusy i promocje. Więc na początku muszę uzyskać swój adres portfela, także wchodzę na Assets, Overview, następnie klikam Deposit i w tym przypadku będę przelewał U S D C, także klikam U S D C po sieci Base, tak jak wcześniej, i od razu mogę skopiować adres. Teraz wracam na Bybita europejskiego, jestem na koncie Funding, więc klikam znowu trzy kropeczki, Withdraw, tutaj wklejam skopiowany adres, wybieram sieć. Na Bybicie europejskim macie tutaj od razu mniej więcej opłaty za każdą transakcję. Jak widzicie, na Ethereum jest to prawie szesnaście, w sumie ponad szesnaście złotych za jedną transakcję. Na Base w przeliczeniu na polskie to jest mniej więcej złoty sześćdziesiąt. No i na przykład najtańsze jest Arbitrum, ale mamy tutaj zawieszoną tą sieć, także nie polecam korzystać. Jeśli coś w ogóle <laughs> czerwonego się świeci, to lepiej nie korzystać, tylko ze sprawdzonych e, sieci. Więc ja wybieram Base. Jest to pierwszy przelew na giełdę spoza systemu Bybita, także lepiej tutaj przesłać mniejszą ilość i w razie jakiegoś zawieszenia lub niepowodzenia nie będziemy rwać sobie włosów z głowy, tylko na spokojnie przeczekamy aż do uzyskania środków. Także ja przelewam dziesięć dolarów, daję confirm, potwierdzam i już pojawił nam się Travel Rule. Od razu giełda wie, że to nie jest coś z jego ekosystemu, czyli to nie jest Bybit globalny, tylko obca giełda, więc muszą zapytać nas o kilka informacji. I skoro przelewam na inną giełdę, to w pierwszej rubryczce wybieram Exchange or Crypto Service Provider. Tutaj w drugiej rubryczce szukam nazwy giełdy, na którą przelewam. Również jeśli przesyłalibyście na jakieś protokoły DeFi, typu na przykład Aave albo OneInch i tak dalej, to tutaj możecie to zaznaczyć. W moim przypadku jest to giełda, także wpisuję BloFin, potwierdzam, jest to wallet indywidualny, następnie wklejam imię, nazwisko i cel transakcji. Ja tutaj po prostu napiszę przelew środków i tyle. Dobra, ja już uzupełniłem wszystkie formalności, I teraz mamy u góry informację, że zgodnie z lokalnymi przepisami należy podać dane odbiorcy. Jeśli dane nie będą zgodne, transakcja może zostać odrzucona. I w razie tego, gdyby nam się nie udało, to zaraz pokażę Wam sposób, który powinien zawsze działać. Także na dole jeszcze potwierdzam, daję submit i pewnie będzie weryfikacja mailem i właśnie Google Authenticatorem, także zaraz do Was wracam. Kody zostały wpisane, transakcja została zlecona i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Więc zobaczmy, co dzieje się z naszą transakcją. Jeszcze raz wchodzimy w Assets, następnie Funding Account. W prawym górnym rogu mamy History, wchodzimy tutaj na History i na Withdraw. I jak widzimy, mamy troszkę inny status niż wcześniej. Mianowicie weryfikacja jest w trakcie i jak wejdziemy sobie tutaj na ten pytajnik, to mamy informację o tym, że weryfikacja Travel Rule nie została zatwierdzona. Weryfikacja może się opóźnić z powodu kontroli ryzyka związanego z informacjami lub braku odpowiedzi giełdy kontrahenta. Dlatego, że w tym momencie Bybit Europejski wysłał zapytanie do BloFina o potwierdzenie mojej tożsamości i o potwierdzenie, czy właśnie imię, nazwisko zgadza się z tym, które podałem w formularzu. Ale z tego powodu, że BloFin to giełda, w której loguję się tylko mailem i hasłem, nie mam tutaj podanej żadnej tożsamości. Więc wniosek z tej sytuacji jest taki, że jeśli przesyłamy na giełdę, w której mamy podane imię i nazwisko, które podaliśmy w formularzu wcześniej, to ta transakcja powinna bez problemu przejść. Zawsze sprawdzicie to właśnie w historii wypłat. Jeśli na przykład korzystacie z giełdy, gdzie nie ma imienia i nazwiska, to ta transakcja może zostać zawieszona albo przechodzić dużo dłużej. Więc w każdym momencie również w historii wypłat możemy ją anulować. Więc anuluję, została anulowana. W tym momencie powinienem od razu mieć środki na swoim funding account i tak też się dzieje. Środki od razu wróciły na moje konto, także nic tutaj nie zostało zawieszone i nie musimy nigdzie ubiegać się o zwrot tych środków. No dobrze, jednak nasze środki dalej nie dotarły na miejsce, więc w tym przypadku, żeby to najszybciej rozwiązać, posłużymy się przelewem przez MetaMaska. Ja osobiście na co dzień korzystam z Rabby Walletu, ale MetaMask też jest takim samym portfelem. Obydwa portfele opisałem w specjalnym poradniku, który podeślę Wam w opisie pod tym filmem, więc jeśli dopiero pierwszy raz będziecie mieć styczność z hot walletami, to poradnik w opisie pod tym filmem, dajmy na to, będzie on tutaj na samym dole, bardzo rozświetli Wam to, jak z tych portfeli poprawnie i łatwo korzystać. W tym przypadku musimy mieć coś na naszym portfelu na opłaty transakcyjne. Coś w moim przypadku to będzie Ethereum, dlatego że chciałbym to wysłać po sieci Base. Co za tym idzie, żeby zrobić to najszybciej, przesyłam moje U S D C z konta Funding na Unified Trading Account, klikając w transfer, przelejmy tutaj piętnaście dolarów, raczej użyję mniej, ale na razie tyle przelejmy. Wchodzimy na Trade, Spot, najeżdżamy tutaj na ikonkę Bitcoina, wjeżdżamy na U S D C i klikamy Ethereum. W tym momencie wchodzę na Market, mamy tutaj piętnaście dolarów, więc mogę tutaj przelać, nie wiem, spróbujmy pięć dolarów, daję buy. Buy. Wracam na Unified Trading Account, przelewam swoje Ethereum na funding account, dlatego że stąd nie mogę wypłacić, więc daję transfer, wybieram Ethereum, przelewam i w tym momencie wypłacam swoje Ethereum na MetaMaska, więc wchodzę w trzy kropeczki, daję withdraw, wklejam adres swojego MetaMaska, wchodzę na view all i tutaj mam sieć Base. To będzie taki sam adres jak Ethereum, czy jak Linea, B N B Smart Chain. Jak sobie zobaczycie na koniec, to są takie same właśnie adresy, także tutaj kopiuję, wklejam w wallet address, wybieram chain type i wybieram Base, bo chciałbym to wysyłać po Base. I od razu nam się tutaj wyświetli minimalna ilość do wypłaty. W tym momencie na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, to jest mniej więcej pięćdziesiąt osiem centów, więc nie musimy od razu przelewać tam dziesięć, dwudziestu czy piętnastu nawet dolarów. Możemy przelać mniejszą ilość. Niemniej jednak, jak będziemy korzystać często z tego portfela do przesyłania, to można tutaj śmiało zasilić go o większą sumkę. Większą sumkę, czyli tak jak mówię, na przykład dziesięć piętnaście dolarów. Ja tutaj przelewam sobie mniej więcej dwa dolarki, daję confirm, submit i w tym momencie mamy ponownie travel rule, tylko nie przesyłamy na giełdę, a przesyłamy do siebie, więc zmieniamy w pierwszej rubryczce personal wallet, w drugiej rubryczce wybieramy my wallet i nie musimy podawać imienia, nazwiska, bo nasza giełda ma przecież nasze informacje, więc podajemy po prostu powód transakcji i potwierdzamy. Znowu mamy weryfikację, także zaraz do Was wracam i przelew został zlecony do wysyłki, także zobaczymy, co się tutaj z nim dzieje po drodze. Od razu możemy kliknąć na View Withdraw Reports i mamy informację o tym, że transakcja została wysłana, więc na razie musimy troszkę poczekać. W niecałą minutkę środki już trafiły na moje konto, więc mam już Ethereum na opłaty transakcyjne i teraz mogę przesłać swoje stablecoiny, więc powtarzam ten sam proces. Wchodzę na konto funding, następnie trzy kropeczki, kopiuję swój adres z MetaMaska, wklejam go w drugą rubryczkę, wybieram sieć i teraz wybieram ilość środków. Przelewam sobie dziesięć dolarów, potwierdzam. Tutaj już w przyszłości nie chciałbym potwierdzać mailem i hasłem, także zaznaczam to, daję submit. No i teraz jeszcze będę musiał przejść przez weryfikację dwuetapową. Mimo wszystko polecam to zostawić, ale jeśli ktoś wykonuje dużo przelewów, to to może być po prostu z czasem irytujące. Więc ja tutaj wysyłam sobie szybko kody i nie miałem tutaj żadnego potwierdzenia. Od razu miałem informację o tym, że przelew został zlecony, także w tym momencie jestem w historii właśnie konta funding i zobaczymy, czy wszystko dojdzie bez żadnego potwierdzenia. W niecałą minutę środki dotarły na mojego MetaMaska, są już zaksięgowane, więc teraz z poziomu tego portfela mogę wysyłać je wszędzie, czy to na jakieś zdecentralizowane protokoły, czy na inne giełdy i to jest najszybszy sposób, żeby nie zablokować się albo nie zawiesić swojej transakcji i myślę, że ja będę z tego korzystał najczęściej, bo jest to po prostu najszybsza opcja. Ja tutaj dosłałem już za kulisami resztę środków, więc teraz, żeby zdeponować to na giełdę, wystarczy wejść na Assets, następnie Overview, klikamy Deposit, wybieramy kryptowalutę, którą chcemy zdeponować, w moim przypadku to będzie U S D C, wybieramy sieć, dla mnie to będzie sieć Base, bo tutaj właśnie przelewałem środki, kopiuję adres, wchodzę na swojego MetaMaska, klikam wyślij, wybieram token, który chcę wysłać, widzimy, że to jest U S D C i tutaj mała ikonka sieci Base, także wszystko się zgadza i wklejamy adres depozytowy, czyli to, co widzimy tutaj. Ilość, ja tutaj daję maxa, daję continue. Oczywiście warto sprawdzić cały adres przed wysłaniem i najlepiej wysłać transfer testowy na kilka dolarów. Ja już tutaj mam to sprawdzone, także potwierdzam i czekam, aż giełda zaksięguje moją wpłatę. Po odświeżeniu strony depozytowej widzimy na dole, że transakcja się tutaj pokazała. W tym momencie blockchain realizuje potwierdzenie, także muszę uzbroić się w cierpliwość i w ciągu kilku, kilkunastu minut środki będą już zaksięgowane. Jeśli nie widzisz swoich środków, to już pokażę Ci, gdzie to sprawdzić. Wchodzimy w Assets, następnie Overview. Tutaj widzimy, że mamy już zaksięgowaną kwotę, ale jak zejdziemy sobie na lewym panelu właśnie do History, to widzimy status i możemy właśnie zobaczyć, czy tutaj mamy potwierdzenie, mamy realizację, mamy na przykład anulowanie. Raczej nie zdarzyło mi się, żeby transakcja była anulowana, także tutaj w lewym panelu w History znajdziemy właśnie wszystkie informacje o transakcji. Przechodzimy do następnego przypadku, czyli przelewamy z, z protokołu, który nie może się skontaktować z giełdą, która tej tożsamości wymaga. Może być to też również inna giełda. W tym przypadku właśnie zabierzemy giełdę BloFin i zobaczymy, co tutaj się wydarzy i jak przesłać środki z BloFina na Bybita europejskiego. Więc wchodzimy w Assets, następnie Overview i teraz tutaj w prawym górnym rogu klikamy Withdraw. Następnie wybieramy kryptowalutę, którą chcemy wysłać. W moim przypadku to będzie U S D C. Wybieram sieć, w moim przypadku to będzie znowu sieć Base i wklejam adres depozytowy. Adres depozytowy giełdy Bybit E U znajdę oczywiście u góry, klikając bardzo rzucający się w oczy przycisk Deposit, albo jak macie język polski, to deponuj środki i wybieram tą samą kryptowalutę, wybieram również tą samą sieć i kopiuję adres. I teraz wklejam ten adres w okienku wypłat na BloFinie. Minimalnie mogę wysłać pięć dolarów i tak zrobię, dlatego że jest to mój przelew testowy. Nie chcę wysyłać większej ilości, wysyłam to pierwszy raz i również polecam Wam nauczyć się tej techniki, żeby robić te przelewy testowe, żeby potem nie rwać tych włosów z głowy, jak coś zostanie zablokowane albo gdzieś zawiśnie między giełdami. Jak kliknąłem Withdraw, dostałem informację o tym, że moje aktywa nie osiągnęły wymaganych potwierdzeń i kwota jest tymczasowo zablokowana. Także tak samo jak w przypadku wcześniejszym, po prostu blockchain musi tutaj zrobić wszystkie potwierdzenia i na ten moment jeszcze nie mogę wypłacić swoich środków, ale mogę nimi handlować. Także zaraz do Was wracam, ale tylko tutaj właśnie szybka informacja, żeby się nie przejmować, bo właśnie jest to normalna sprawa i po prostu trzeba troszkę poczekać. Środki zostały odblokowane, także klikam wypłać, continue i potwierdzam kodami weryfikacyjnymi. Kody wpisane, przelew zlecony i zobaczymy, co się z nim stanie. Po kilku minutach przelew już dotarł, także wchodzimy na Bybita europejskiego i zobaczymy, co się tutaj dzieje. Jak zejdziemy sobie na assets, no to widzimy, że niestety środków tutaj nie widać, bo te dwa euro już miałem wcześniej. Także wchodzimy na funding account i tutaj również nie widać moich stablecoinów. Także ponownie znajdujemy się na koncie funding, wchodzimy w prawy górny róg, history, z all transactions wchodzimy w history i tutaj mamy deposit i widzimy, że nasz przelew został zawieszony i potrzebujemy uzupełnić informację, aby go odblokować. Także klikamy tutaj continue, wypełniamy wszystkie informacje tak jak wcześniej, czyli jest to giełda, nazwa giełdy lub Protokołu, z jakiego wysyłacie, podajecie imię, nazwisko i dajecie submit. I wyskoczyła tutaj informacja, że nie ma tutaj żadnych wyników, nasza transakcja jest obecnie sprawdzana, także możemy jedynie potwierdzić, no i tak naprawdę czekać, jak już to zrobiliśmy. Tutaj jak wejdziemy sobie na pytalnik, to mamy aktualną sytuację, która się teraz dzieje z naszą transakcją. Giełda nas informuje, że powiadomiliśmy kontrahenta o konieczności przeprowadzenia należytej staranności, dziękujemy za cierpliwość. No i tak naprawdę, no, często może być tak, że kontrahent niekoniecznie będzie potwierdzał tą tożsamość, także jak już tutaj zleciliście te środki i jest to jakaś większa suma, to można poczekać i zobaczyć, co się stanie. Niemniej jednak w moim przypadku ja po prostu to anuluję. Przy anulowaniu po prostu możemy poprosić o zwrot pieniędzy lub ponownie rozpocząć proces Travel Rule. Ja na razie zostawiam to w ten sposób, spróbuję dać refund i zobaczymy, czy te środki nam wrócą na Blofina. Wklejam swój adres z giełdy albo na przykład z MetaMaska i zobaczymy, czy uda się te środki zwrócić. Submit, szybkie potwierdzenie kodami i mój zwrot został zlecony. Zobaczymy, czy on tutaj w ogóle wyjdzie. Mamy w statusie w trakcie przeglądu, także ewentualnie go anulujemy, no i jeszcze raz będziemy próbować na przykład na MetaMaska. Jednak nie trzeba było anulować i nasze środki pomyślnie wróciły na giełdę, także bardzo miłe zaskoczenie i jasna informacja dla nas, że środki nie będą zablokowane, tylko w każdym momencie możemy je odzyskać albo zwrócić. Nawet jeśli uzupełniliśmy informację o Travel Rule, to możemy ją anulować i przesłać z powrotem nasze dolary. Także myślę, że to jest tip, który na pewno warto, żebyście znali. W każdym razie, jak widzicie, nie jest to najszybszy sposób, także spróbujemy teraz drugą metodą, czyli właśnie przez MetaMaska, tak jak wcześniej. Wchodzimy znowu w Assets, Overview, wchodzimy w Withdraw, wybieramy token, który chcemy wysłać, następnie wybieramy sieć, u mnie to będzie znowu Base, wracam na swojego MetaMaska, kopiuję adres, upewniam się, czy ten adres się zgadza i znowu robimy testowy przelew na pięć dolarów, daję Withdraw i lecimy z kodzikami. Środki zlecone, przelew już na portfelu, także zajmujemy się przelewem na giełdę. Więc wchodzimy w Deposit, Deposit Crypto, wybieramy U S D C, wybieramy Chain i ponownie kopiujemy adres. Wchodzimy na naszego MetaMaska, dajemy wyślij, wybieramy ten sam token po tej samej sieci, czyli token U S D C po Base, wklejamy adres, upewniamy się, że rzeczywiście to jest ten sam adres i wysyłamy środki. Potwierdzam, potwierdzam i zobaczymy, co się stanie w tym przypadku. Od razu możemy wejść sobie w Assets, następnie Funding Account albo konto fundowane i w prawym górnym rogu do History, bo tam będziemy mieć właśnie nasz przelew. Wchodzimy do History, Deposit i tutaj zaraz się nam pojawi. I po chwili mamy informację o tym, że status jest completed, czyli nasz przelew przeszedł. Niemniej jednak mamy oczekiwanie na odblokowanie, więc dopóki nie będzie potwierdzeń, to nie będziemy mogli tych środków wypłacić, ale już możemy nimi handlować. Jak widzicie, są dostępne już na naszym koncie Funding Account i bez problemu możemy nimi obracać na giełdzie. Podsumowując ten materiał, jeśli przelewamy środki między giełdami, na których wykonaliśmy weryfikację tożsamości, giełdy posiadają nasze dane, to również tymi danymi się wymieniają i możemy tutaj bez problemu robić przelew międzygiełdowy. Czyli w przypadku Bybita globalnego albo Bybita europejskiego bez problemu możemy tam i z powrotem wysyłać środki międzygiełdowe. Tak samo sprawa wygląda z innymi giełdami, gdzie po prostu podawaliśmy swoje dane i weryfikowaliśmy się dokumentem tożsamości.
Jednak jeśli przelewamy środki na przykład z aplikacji DeFi na giełdy, na których obowiązuje Travel Rule, czyli na przykład właśnie Binance, Bybit europejski i tak dalej, to najlepiej zrobić to za pośrednictwem MetaMaska, co przed chwilą pokazywałem. Także macie tutaj taką małą ściągawkę. Ja przeważnie będę korzystał po prostu z MetaMaska, bo jest to wygodniejsze. Mimo że trzeba tam przelać jakieś małe środki na opłaty transakcyjne, to jednak jest to jednorazowa transakcja, a potem oszczędza mi to masę nerwów i czasu, bo te przelewy po prostu przechodzą szybciej, bez żadnych potwierdzeń. Jeśli ten materiał nauczył Cię czegoś nowego, to będę niezmiernie wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Dla Ciebie to tylko dwa kliknięcia, a dla tego filmu naprawdę bardzo duży motorek napędowy, żeby popłynąć dalej w świat. A naprawdę wiele osób ma problem z tymi przelewami, te giełdy wiszą właśnie w potwierdzeniach i ludzie po prostu myślą, że stracili środki. A jak widzicie pod tym materiale, tak nie jest. Pamiętajcie, że wszystkie linki wraz z naszą grupą i giełdami, które Wam pokazywałem, są w opisie pod tym filmem. Poradnik do MetaMaska i do Rabby Walleta też zostawiam w opisie pod tym filmem, a w komentarzu możesz napisać, jaki chciałbyś zobaczyć następny poradnik. Na przykład jeśli wbijemy tutaj pięćset łapek, to nagram dla Was poradnik, jak bezpiecznie kupić bitcoina i przelać go na swojego ledgera w najkrótszy i najtańszy sposób. Oczywiście sekcja komentarzy należy do Was, składajcie tutaj swoje zamówienia, a do Was mówił Renifer. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszonka w następnym materiale. Pozdrów!